Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy czwartek. Ja rozpoczynam od kosmetycznych polecajek. Mianowicie wczoraj byłam w Hebe i trafiłam na promocję 2+2 z Claresy. Poszłam głównie po ten puder w kamieniu. On jest transparentny. Mam go w formie takiej też sypkiej. Natomiast no jakby produkt jest ten sam, ale wiecie, aplikacja jest troszkę utrudniona, ponieważ zawsze mi się gdzieś nim nasyfi, więc wolę tą opcję. No i właśnie zobaczyłam, że jest taka promka, że jak kupicie dwa produkty, to drugie macie 2 za złotówkę. Także skorzystałam, ponieważ oprócz pudru uwielbiam też tą pomadkę, często mam ją na ustach. Gloss is my boss i to jest odcień 05. To jest taki błyszczyk, ale koloryzujący, nie jakoś bardzo klejący się. Naprawdę bardzo Wam polecam. No i jeśli chodzi o ten kolor, tutaj w kamerze może się wydawać trochę ciemny, natomiast przynajmniej na moich ustach jest bardziej w ich kolorze i tylko tak fajnie podkreśla. No i tutaj niezbędnik, jeśli wykonujecie sobie na przykład laminację brwi, to bez tego ani rusz. Oczywiście no nie musi być ten konkretny produkt, tylko chodzi o samo nawilżanie i natłuszczanie. Niemniej jednak ja Wam go polecam z tego względu, że tutaj macie fajny aplikator, on jest od razu, w sensie produkt jest od razu z aplikatorem, więc tylko wystarczy otworzyć, nałożyć na brwi i zamknąć. Nie trzeba maczać osobnego aplikatora w innym pojemniczku, później ten aplikator myć, żeby nie był tłusty, wiecie o co chodzi. Po prostu ułatwia to sprawę. Ja Wam też powiem z własnego doświadczenia, że no bez pielęgnacji pozabiegowej przy laminacji brwi efekt bardzo szybko siądzie. Sama się o tym przekonałam, ponieważ w ciąży oczywiście tego zabiegu nie robiłam. Później jak już mogłam, no to zapomniało mi się trochę dostosować do tych zaleceń i efekt zabiegu bardzo szybko mi siadł. No po jakimś czasie ja się zorientowałam, o co chodzi oczywiście, natomiast później już się stosowałam za każdym razem, bo robię sobie regularnie laminację mniej więcej co 5 tygodni, tak jak kojarzę. I widzę tą zależność, że jeśli codziennie nakładam wieczorem na noc olejek, to ten efekt się utrzymuje bardzo ładnie.
i nie ma żadnego problemu. Zaraz Wam pokażę też opakowanie, które mam w użyciu, bo nie chcę tego otwierać, żeby mi po prostu się nie zepsuło, zanim tamto skończę. No i ostatnim produktem jest mydełko do brwi do Clarissy. Ja w zasadzie nie używam tego typu produktu na co dzień, ponieważ po laminacji nie potrzebuję, ale wzięłam z myślą o stanowisku do makijażu w pracy, że tam sobie wrzucę. No i tutaj ten olejek, który mam w użyciu. No i to, o co mi chodziło, czyli od razu, wiecie, mamy aplikator i możemy bezpośrednio nakładać na brewki. No i tutaj możecie zobaczyć ten błyszczyk, jest on bardzo delikatny, podkreśla tylko kolor ust, ale fajnie nawilża, więc mega Wam polecam. Od wczoraj coś dzieciaki są przeziębione, to znaczy no lekki katar, ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne, więc im znów tą przestrzeń zmniejszyłam tylko na ich pokój. Od paneli jest zimno. Niby wiecie, no tutaj też gdzieś tam na panelach siedzą, ale jednak większość to jest dywan czy mata. I zamówiłam im właśnie wczoraj tutaj, żeby mieli też matę. Także jak tylko przyjdzie jutro, no to im rozłożę i znów będą mogli sobie biegać po całości, bo jednak no, są bardzo aktywni, więc taka mała przestrzeń to już <laughs> dla nich zdecydowanie no za mało, <laughs> ale jak na razie przed tą dżemką było spoko, nic nie marudzili, także chyba ok. Zobaczymy, jak będzie później, no bo jednak przez parę dni już się przyzwyczaili, że tej przestrzeni mają więcej. No ale cóż, dzisiaj jakoś musimy to przeżyć. Ja po południu zmykam na rzęsy, także tak. Dopiero co Wam mówiłam, że zamówiłam matę, to było chyba po południu i pokazywało, że ma być na jutro, a przed chwilą kurier zadzwonił do dzwonka i w sumie trochę się zdziwiłam, bo nie spodziewałam się dzisiaj niczego. Szybko zrobiłam tutaj dziurę, patrzę, a mata przyszła. Także wow, bardzo szybko. Rozłożyłam im tutaj tą matę, więc już mają więcej przestrzeni do latania, ale oczywiście najlepiej jest tam, gdzie maty nie ma. Ja właśnie przyjechałam, standardowo mam kawałek do przejścia, więc już wychodzę i idę się odgruzować. No i mamy piąteczek, my sobie tutaj na ziemi siedzimy, bo upatrzyli sobie ten róg, więc tutaj rzuciłam wszystkie poduszki i jeszcze kosz jeden z zabawkami.
Pomachaj ładnie. Pomachaj. Ślicznie. A misiu pomacha? Pomachasz? Musiałam wstać, bo Państwo chce być kamerowane, a chciałam powiedzieć, że wczoraj wspominałam, że dzieciaki są przeziębione, a dzisiaj dopadło i mnie. Gardło mnie boli, mam katar, no i słabo ogólnie. Także bylebyśmy dzisiaj przetrwali ten dzień, co? No a dla pocieszenia przyszła paczucha z Lidla. Dołapałam bardzo ładny czajnik. Mam nadzieję, że taki też jest na żywo. Wygląda on tak i chyba w gazetce dopiero będzie od poniedziałku, tak mi się wydaje, ale online można było kupić wcześniej. Mogę się mylić. No zobaczcie, jaki jest piękny. Po prostu mega, ale mi się podoba. Bardzo dobry zakup. Mieliśmy już w zasadzie w tym kształcie inny, białodrewniany, ale nam się zepsuł, więc później wrócił stary, taki szary w kropeczki, a teraz stwierdziłam, że tamten już jest na tyle poniszczony, że trochę wstyd i pasowałoby coś ładnego, nowego. Jedyny minus to czarny kabel, ponieważ wydaje mi się, że do tego ładniej wyglądałby biały, no ale to już taki szczegół. Idę z lustrem. Kto tam jest? Dzieciaki mają drzemkę w zasadzie już od prawie godziny, ale robiłam obiad i tam inne różne rzeczy. Natomiast przez to, że się tak słabo czuję, to wszystko po prostu robię bardzo wolno. A teraz usiadłam z herbatką i mam nadzieję, że jeszcze sobie chwilę pośpią. Mam tutaj towarzyszkę moją. Dabusia bidulka. Niestety znów problem powrócił. Kiedyś Wam mówiłam, że się drapie, wygryza, liże. No to jest takie naprawdę uciążliwe zarówno dla niej, jak i dla mnie. Też dzisiaj mam nieprzespaną noc właśnie przez to, że co sobie usnęła, to zaraz się obudziła i wygryzała. Razem z nią siedzę, bo od razu się przebudzam, jestem po prostu wyczulona na dźwięki. Dość, że się słabo czuję, to jeszcze właśnie ta noc była kiepska zarówno dla niej, jak i dla mnie. Już mama była dzisiaj z nią u lekarza, dostała leki, więc zobaczymy, ale co się uda jakby zniwelować problem, to po jakimś czasie on nawraca i już myślałam, że wiem dlaczego, a teraz zaczynam wątpić, czy to na pewno to.
Ale Michalinka dostała piękny prezent od taty na walentynki. A jak się podoba? Tak, tak, to jest twoje, no śliczne, no dobrze, twoje, twoje, tak. Już, proszę. Oczywiście mama również nie zapomniała o Michałku i to jest jego walentynka. Takie piękności dzieciaki dostały. No i mi się to bardzo spodobało, więc najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak <laughs> chciałam jej to zabrać, to był płacz. No a to są żywe kwiatki, więc wiadomo, że jej do zabawy tego nie zostawię. No ale jakoś opanowaliśmy sytuację. Tak.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you.
Witam Was w sobotę. To mój zestaw naprawczy. No i żyję nadzieją, że jednak będzie tylko lepiej.
I'm just trying to give you something.
No powiem Wam, że ciężki to jest dzień, ale chyba nie tylko dla mnie. Przed chwilą Kuba usypiał mi się 40 minut. Ja też poszłam, próbowałam, natomiast no ciężka sprawa, więc zobaczymy, co będzie, jak obudzi się z tej drzemki. Ja sobie zrobiłam kawę, już w zasadzie ją kończę, bo herbat dzisiaj tyle poszło, że już mi bokiem wychodzą. Także tak to wygląda, mało co nagrywam, ale szczerze powiedziawszy, ja większość leżę, a Kuba z dzieciakami się bawi, bo opadłam totalnie z sił, ale mam nadzieję, że jednak jutro już będzie lepiej. No i mamy niedzielę, ja dzisiaj czuję się zdecydowanie lepiej, jest też piękne słoneczko, także mam nadzieję, że uda nam się wyjść na spacerek, bo nie byliśmy już parę dni, także no byłoby naprawdę fajnie.
Wróciliśmy ze spacerku, a ja pomyślałam, że zrobię sobie teraz maskę tą koloryzującą na włosy. Ona daje taki beżowy odcień, już mam lekko zażółcone, więc pasuje coś odświeżyć, także teraz sobie nałożę, tak gdzieś myślę na pół godziny, a później umyję szamponem od Isany. Bardzo lubię i kupuję raz ten truskawkowy, a raz zielony, nie wiem z czym on jest, natomiast spoko mi się sprawdzają, są wydajne. Najczęściej używam tych masek trójkącików od Isany i one się u mnie sprawdzają najlepiej, natomiast ostatnio kupiłam tą maskę Klaudii Matuszewskiej, w sensie, wiecie, we współpracy z Anwen. Jest emolientowa z silikonami i w zasadzie raz jej na razie użyłam. Powiem szczerze, zapowiada się dobrze, ale jeszcze daję jej parę użyć i dopiero w którymś vlogu Wam o niej opowiem, także działam. Jeszcze jeśli chodzi o tą maskę, no to ja akurat mam w kolorze beżowym, bo lubię tonować właśnie na taki odcień. Natomiast na stronie możecie kupić przeróżne, od ciemnych brązów po tak naprawdę chłodne odcienie, więc ja Wam bardzo polecam. Już mam któreś opakowanie i bardzo, bardzo lubię. Dogrywam Wam się jeszcze teraz na drugi dzień, bo wczoraj już było ciemno, wiadomo, przy świetle sztucznym też byście wiele nie zobaczyli. A chciałam pokazać, jak wygląda efekt po tym tonowaniu maską. Też no nie chcę, żebyście myśleli, że to jest jakiś spektakularny efekt, natomiast te zażółcenia wszystkie są super stonowane na taki beżowy odcień i ja tego nie używam jakoś bardzo regularnie, tylko po prostu w momencie, kiedy widzę, że już mi te włosy zaczynają przeszkadzać, to staram się taką maskę na 20-30 minut zostawić, a później normalnie umyć włosy. Bardzo mi się podoba efekt i wiecie, ja też mam już spory odrost, więc po takim tonowaniu maską to wszystko się jakoś tak w miarę fajnie zlewa, że nie jest on aż tak bardzo rzucający się w oczy i mnie osobiście wtedy tak bardzo po prostu nie przeszkadza. No, to tyle chciałam powiedzieć. Ja Wam bardzo polecam. Jeżeli macie też jakąś fajną maskę beżową do polecenia, no to dajcie znać. Natomiast ja testowałam kilka i żadna mi nie podeszła. Ta faktycznie robi robotę, więc polecam Wam bardzo. A tymczasem żegnam się, zakończam tego vloga. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!